Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być, bo wtedy łatwiej żyć.
Co słychać T V.
Serdecznie witam przybyłych gości na uroczystość przekazania i poświęcenia radiowozów oraz sprzętu teleinformatycznego i techniki policyjnej w Komendzie Powiatowej Policji w Mińsku Mazowieckim. W imieniu pana komendanta powiatowego Policji w Mińsku Mazowieckim, młodszego inspektora Roberta Kokoszki, serdecznie witam pierwszego zastępcę komendanta stołecznego Policji inspektora Michała Domarackiego, pana komendanta rejonowego Policji Warszawa siedem inspektora Dariusza Pergoła, pana starostę mińskiego Antoniego Jana Tarczyńskiego, przedstawicieli władz miejskich, zastępcę burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki pana Krzysztofa Michalika, burmistrza miasta Kałuszyn pana Mariana Soszyńskiego, zastępcę burmistrza Halinowa pana Adama Sekmistrza, burmistrza miasta Sulejówek pana Arkadiusza Śliwę. Serdecznie witamy przedstawicieli władz samorządowych, wójta gminy Mińsk Mazowiecki pana Antoniego Janusza Piechowskiego, wójta gminy Dobre pana Krzysztofa Radzio, wójta gminy Dębe Wielkie pana Krzysztofa Kalinowskiego, wójta gminy Cegłów pana Marcina Uchmana, wójta gminy Natowicz pana Bogdana Świątek-Górskiego, wójta gminy Stanisławów pana Wojciecha Filipczaka, zastępcę wójta gminy Siennica pana Andrzeja Gawłowskiego, wójta gminy Jakubów panią Hannę Bocian. Witamy zaprzyjaźnionych przedstawicieli zaprzyjaźnionych służb mundurowych Komendanta Oddziału Specjalnego Żandarmerii Wojskowej pana pułkownika Tomasza Połucha, komendanta Centrum Szkolenia Żandarmerii Wojskowej w Mińsku Mazowieckim pana pułkownika Piotra Płonkę, dowódcę dwudziestej trzeciej Bazy Lotnictwa Taktycznego pana pułkownika dyplomowanego pilota Macieja Trelkę, komendanta W K U w Mińsku Mazowieckim pana podpułkownika Zygmunta Sekulara. Serdecznie witamy przedstawicieli sądów i prokuratury. Prokuratora Rejonowego w Mińsku Mazowieckim pana Tomasza Tutkaja, prezes Sądu Rejonowego w Mińsku Mazowieckim panią Iwonę Wawrukowską, wiceprezesa Sądu Rejonowego w Mińsku Mazowieckim pana Andrzeja Oknińskiego. Witamy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Mińsku Mazowieckim pana starszego brygadiera magistra inżyniera Jarosława Ufnala, przedstawicieli banków, prezes Zarządu Banku Spółdzielczego w Mińsku Mazowieckim panią Halinę Strzępską,
Ze swoim zastępcą, ze swoim zastępcą.
wiceprezesa Zarządu Banku Spółdzielczego w Mińsku Mazowieckim pana Jacka Lipca. Witamy komendanta Straży Miejskiej w Mińsku Mazowieckim pana Romana Biaranowskiego oraz serdecznie witamy duchowieństwo, proboszcza parafii pod wezwaniem Matki Bożej Dobrej Rady w Wólce Mińskiej, kapelana Mińskiej Policji księdza Jerzego Daneckiego, dyrektora Zespołu Szkół Salezjańskich w Mińsku Mazowieckim księdza Ryszarda Woźniaka oraz wicedyrektora Zespołu Szkół Salezjańskich w Mińsku Mazowieckim księdza Marka Widzyka. Witamy również przedstawicieli mediów i prasy lokalnej oraz zebranych wszystkich policjantów, policjantki i pracowników policji. Bardzo proszę o zabranie głosu komendanta powiatowego Policji w Mińsku Mazowieckim, młodszego inspektora Roberta Kokoszkę.
Bardzo serdecznie dziękuję Państwu, że przyjęliście nasze zaproszenie na tą dzisiejszą uroczystość. Jest to dla nas wielki zaszczyt, że mogliśmy się tu razem z Państwem spotkać. Zbliżające się święta Bożego Narodzenia są świętami, myślę, jednymi z najbardziej takich rodzinnych świąt w roku. Dlatego bardzo mi jest miło, że wspólnie tutaj jesteśmy taką wielką rodziną powiatową, władze samorządowe, żołnierze i wiele, wiele innych osób. Dlatego bardzo serdecznie jeszcze chciałbym podziękować za to spotkanie. Proszę Państwa, święta Bożego Narodzenia również kojarzą się z Mikołajem, a jest to już również tradycją, że w nasze te skromne progi również Mikołaj co roku e, zajeżdża i to dzięki właśnie Państwu, władzom samorządowym, Pani Prezes również banku, również w tym roku ten Mikołaj dotarł. A naocznym świadectwem tego są te piękne samochody, które stoją tutaj na parkingu. Część jeszcze cywilnych samochodów nie dojechało, ale Mikołaj zapewnił mnie, że jeszcze w tym roku na pewno dojadą. Sanie po prostu miał za małe. Oraz również ten wspaniały sprzęt i teleinformatyczny, i specjalistyczny dla ruchu drogowego. Również to dzięki właśnie wsparciu wszystkich samorządów, które są na terenie naszego powiatu, pana starosty, na pewno przyczyni się do poprawy i warunków pracy, i poprawy bezpieczeństwa na terenie naszego powiatu. Za to wszystko serdecznie Państwu dziękuję. Chciałbym również serdecznie podziękować strażakom, żołnierzom Straży Miejskiej za to codzienne nasze wsparcie. Nie muszę tutaj mówić, że praktycznie codziennie ze Strażą Pożarną uczestniczymy w likwidacji skutków drogowych, pożarów, różnego rodzaju zdarzeń, katastrof naturalnych czy technicznych. I za to również panu komendantowi serdecznie dziękuję. Są tutaj panowie żandarmerii wojskowej, dowódcy, którym również chcę serdecznie podziękować. Proszę Państwa, w tym roku tylko z żandarmerią wojskową zrealizowaliśmy ponad tysiąc czterysta wspólnych patroli. To jest naprawdę ogromna ilość i za to wsparcie serdecznie dziękuję. Dziękuję również pilotom, którzy również codziennie nas wspierają, nawet w takich działaniach poszukiwawczych, kiedy każda godzina w tych warunkach atmosferycznych jest ważna, żeby znaleźć tą osobę poszukiwaną. Również ostatnio nawet piloci z drugiej grupy poszukiwawczo-ratowniczej zaangażowali się w te poszukiwania. Za to wszystko serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękuję pani prezes Banku Spółdzielczego, która co roku również nas wspiera tak w zakupie sprzętu, jak również w różnych naszych innych przedsięwzięciach. A proszę Państwa, no, policja ma w tym banku rzeczywiście bardzo dobre konto. Nieoprocentowane i te pożyczki, które nam pani prezes udziela, są bezzwrotne. Także za to serdecznie dziękujemy. Panie prokuratorze, ale to jest zgodnie z prawem. A tak.
W związku z tym, że zbliżają się te święta, chciałbym naprawdę Państwu życzyć wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, ale również spełnienia marzeń, wszelkich sukcesów tak w życiu prywatnym, jak i zawodowym. I żebyśmy co roku również w takim gronie mogli się spotkać. Tutaj, korzystając jeszcze z okazji, nie mogą być z nami wszyscy policjanci, którzy są. No, no, proszę Państwa, no, niestety, no, niektórzy chorują i tak jak w tym roku sporo naszych kolegów, koleżanek zachorowało na dosyć poważne choroby i tutaj chcę zapewnić, że w te święta będziemy o nich pamiętali. Tutaj również będziemy się za nich modlili, nawet na te poważne choroby, które pomimo postępu medycyny w dalszym ciągu nie znaleźliśmy jeszcze lekarstwa na te choroby. Także taka ostatnio też tragiczna troszeczkę informacja nas, nie troszeczkę, bardzo tragiczna informacja nas dotknęła. Zginął w wypadku samochodowym nasz kolega, były dowódca dwudziestej trzeciej Bazy Lotniczej, podpułkownik Robert Kozak. Także również jesteśmy wstrząśnięci tym. Także również będziemy tutaj polecali naszej pamięci, modlitwie jego osobę. Także ja ze swojej strony bardzo serdecznie dziękuję.
Panie Starosto, Szanowni Państwo, jadąc tutaj do, do Mińska, te tematy, które poruszał Pan Komendant, są bardzo ważne, istotne i ta nostalgia pewnie w naszych sercach gdzieś głęboko zapadnie, ale, ale nie, nie zapominajmy o tym, że spotkaliśmy się po to, żeby podziękować za to, że wspólnie i razem Państwo tworzycie bezpieczne otoczenie, że, że troska o bezpieczeństwo to, to nie tylko zadanie i rola policji, ale przede wszystkim wszystkich mieszkańców, samorządów, przedstawicieli tego społeczeństwa. Dlatego za te pieniążki, które Państwo przeznaczacie na zakup sprzętu dla policjantów, serdecznie w imieniu stołecznego komendanta dziękuję. Wierzę, o to, o, wierzę w to i jestem o tym przekonany, że te radiowozy pozwalają i będą jeszcze bardziej pozwalać dojeżdżać na potrzeby mieszkańców powiatu mińskiego jak najszybciej na interwencję, po to, żeby ta pomoc, którą policjanci niosą, nigdy nie była spóźniona. Serdecznie za to dziękuję. Wiem, że, że czas jest trudny, dla Państwa również. Jesteśmy w okresie globalnego kryzysu, dlatego tym bardziej każde wsparcie z Państwa strony jest wsparciem szalenie, szalenie cennym i istotnym. A drugi powód, który, który nas dzisiaj na tą salę sprowadził, to to, że, że przed nami święta Bożego Narodzenia i słowo Wigilia ma, ma kilka znaczeń. Jesteśmy przed Wigilią Mikołaja, który jest już za oknem, jeżeli chodzi o te, te rzeczy dla policji, ale zbliżają się również święta. Życzyłbym wszystkim, sobie również i Państwu, przede wszystkim policjantom, żeby, żeby to był czas na drobną refleksję, żebyśmy mogli zatrzymać się w tym pędzie każdego codziennego dnia, żeby nie każdy musiał być w służbie, pewnie, pewnie to jest niemożliwe i znajdą się policjantki i policjanci, którzy w tym dniu, w tym okresie, w tych dniach będą musieli zapewniać odpowiedni poziom bezpieczeństwa i to bezpieczeństwo dla mieszkańców dostarczać. Ale chciałbym, żeby te osoby, które będą mogły spędzić ten czas ze swoimi najbliższymi, mogli się troszeczkę zatrzymać, mogli się odwrócić, cofnąć, spojrzeć za siebie, jak przeżyli, jak przepracowali, przesłużyli ten odchodzący już lada moment rok, żeby można było sobie wyznaczyć nowe zadania, nowe priorytety, nowe cele na, na czas, na czas następny, ale przede wszystkim, żeby zrekompensować swoim najbliższym ten okres, który, który nie jesteśmy w stanie z nimi wspólnie spędzić, poświęcając czas dla, dla społeczeństwa tego, tego powiatu. Ukłońcie się również swoim najbliższym, swoim rodzinom, bo to dzięki nim pewnie macie komfort taki, że wy możecie przychodzić do pracy ze spokojną głową, macie tą bazę taką w domu, która daje wam komfort pełnego zaangażowania w realizację obowiązków służbowych. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Państwa, dla wszystkich służb, z którymi współpracujemy, dla pracowników, policjantki, policjantek, policjantów, dla Waszych rodzin i wszystkich Państwa. Niech przyszły rok, bo te życzenia bożonarodzeniowe zawsze łączą się z życzeniami noworocznymi, niech przyszły rok przynosi Państwu same szczęśliwe chwile.
Panowie komendanci, czcigodni księża, panie i panowie. Dzisiejszy dzień to kolejna okazja do tego, dzisiejsze spotkanie, kolejna okazja do tego, aby wyrazić słowa podziękowania w kilku obszarach. Przede wszystkim słowa podziękowania dla pań i panów policjantów, dla wszystkich służb inspekcji i straży, dla wszystkich moich przyjaciół samorządowców za bardzo dobrą współpracę, za to, że dzięki tej współpracy, dzięki wysił- Państwa wysiłkom mieszkańcy naszego powiatu z dnia na dzień mają coraz większe poczucie bezpieczeństwa, czego dowody też mamy bardzo często. Za to wszystko pięknie Państwu dziękuję. Proszę Państwa, no tak się składa, że to kolejny rok, kiedy samorządy instytucje, ci, którzy mogą, chcą, wspierają policję, wspierają nasze służby właśnie po to, aby, aby nam żyło się bezpiecznie. Za tę współpracę jeszcze raz pięknie wszystkim Państwu dziękuję. Dzisiaj jesteśmy w Komendzie Powiatowej Policji, więc słowa szczególnego podziękowania pod adresem pań i panów policjantów, pracowników cywilnych komendy za waszą służbę niełatwą, z tego sobie wszyscy zdajemy sprawę, ale służbę, którą wykonujecie profesjonalnie, służbę, którą wykonujecie bardzo dobrze. Taka jest ocena wielu instytucji do tego uprawnionych. Proszę Państwa, zarówno Komisja Bezpieczeństwa Rady Powiatu, jak i cała Rada Powiatu, działalność policji, działalność Komendy Powiatowej, policjantów, pań i panów policjantów bardzo wysoko ocenia i za te wszystkie Państwa dokonania bardzo gorąco i serdecznie Państwu, Państwu dziękuję. Stało się taką tradycją fajną. Cieszę się, że kontynuujemy to, panie komendancie, że, że w okolicach Mikołaja <clears throat> ten Mikołaj przybywa tutaj. Jestem przekonany, że w dalszym ciągu tak będzie. Chcę Państwa poinformować, że w budżecie powiatu, w projekcie budżetu na przyszły rok są również pieniądze na wsparcie Państwa działań. Jestem przekonany, że również samorządy miast i gmin też w miarę posiadanych możliwości, na miarę sytuacji, w której się oczywiście znajdujemy, te działania będą wspierać, bo to jest w naszym wspólnym interesie. Proszę Państwa, jeszcze raz pięknie dziękuję za współpracę, za Państwa pracę. No, dzisiejszym spotkaniem, tak się składa, na terenie powiatu inaugurujemy sezon opłatkowy, czy cykl opłatkowy. Padło na, na policję <clears throat> jako tę służbę e, wiodącą, jeśli chodzi o bezpieczeństwo na terenie powiatu. E, niebawem święta Bożego Narodzenia, zakończenie roku, nowy rok. Drodzy Państwo, z okazji tego, tych pięknych świąt przyjmijcie ode mnie, od władz powiatu mińskiego bardzo serdeczne życzenia, dużo radości, dużo spokoju przede wszystkim, dużego zaufania wśród mieszkańców, I utrzymania tego poziomu, który Państwo już osiągnęli, zwiększania go, a w życiu rodzinnym ciepła rodzinnego i takiego miejsca, do którego Państwo po dobrze wykonanej służbie, po dobrze wykonanych zadaniach będziecie wracać z przekonaniem, że tam właśnie znajdziecie odpoczynek. Wszystkiego najlepszego dla Was i dla Waszych najbliższych. I jeszcze raz pięknie dziękuję za tę wspaniałą współpracę w roku dwa tysiące dwunastym i liczę na nią w następnym roku dwa tysiące trzynastym. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zebrani goście, teraz nastąpi przekazanie dwóch radiowozów oznakowanych marki Fiat zakupionych ze środków budżetowych władz powiatowych oraz środków z budżetu Policji. O wręczenie kluczyków poproszę pierwszego zastępcę komendanta stołecznego Policji inspektora Michała Domarackiego, komendanta powiatowego Policji w Mińsku Mazowieckim młodszego inspektora Roberta Kokoszkę oraz starostę mińskiego pana Antoniego Jana Tarczyńskiego. Chciałbym podkreślić, że z pozostałych środków otrzymanych z budżetu władz powiatu mińskiego zostanie jeszcze w tym miesiącu zakupiony sprzęt teleinformatyczny, który będzie wykorzystywany przez policjantów podczas codziennej służby. Teraz nastąpi przekazanie, symboliczne przekazanie kluczyków od radiowozu nieoznakowanego marki Peugeot Partner, zakupionego ze środków władz samorządowych miasta Mińsk Mazowiecki oraz środków budżetowych policji. W tej chwili jest finalizowany zakup tego samochodu, który w najbliższym czasie trafi do naszej jednostki. O wręczenie kluczyków poproszę pierwszego zastępcę komendanta stołecznego Policji, pana komendanta powiatowego Policji w Mińsku Mazowieckim oraz zastępcę burmistrza miasta Mińsk Mazowiecki, pana Krzysztofa Michalika. Chciałbym również podkreślić, że ze środków otrzymanych z budżetu miasta Mińsk Mazowiecki zakupiony został również sprzęt teleinformatyczny oraz techniki policyjnej, który będzie wykorzystywany przez policjantów podczas codziennej służby.
W tej chwili nastąpi przekazanie radiowozu oznakowanego marki Kia Ceed, zakupionego ze wspólnych środków władz samorządowych miasta Halinowa oraz gminy Dębe Wielkie, a także środków budżetowych policji. O wręczenie kluczyków poproszę pierwszego zastępcę komendanta stołecznego policji, komendanta powiatowego policji w Mińsku Mazowieckim oraz zastępcę burmistrza Halinowa pana Adama Sekmistrza i wójta gminy Dębe Wielkie pana Krzysztofa Kalinowskiego. Teraz nastąpi symboliczne przekazanie kluczyków od radiowozu nieoznakowanego marki Opel Astra, zakupionego ze środków władz samorządowych gminy Dobre, gminy Jakubów i gminy Stanisławów oraz środków budżetowych policji. W tej chwili w przypadku tego samochodu również jest finalizowany zakup. Samochód ten w najbliższym czasie trafi do naszej jednostki. O wręczenie symbolicznego kluczyka poproszę pierwszego zastępcę komendanta stołecznego policji, komendanta powiatowego policji w Mińsku Mazowieckim oraz wójta gminy Dobre pana Krzysztofa Radzio, wójta gminy Jakubów panią Hannę Bocial, wójta gminy Stanisławów pana Wojciecha Kupczaka. Proszę Państwa, oprócz wymienionego wcześniej sprzętu otrzymaliśmy również dodatkowo ze środków Marszałka Województwa Mazowieckiego radarowy miernik prędkości Iskra jeden, który będzie wykorzystywany przez policjantów ruchu drogowego. W tej chwili poproszę policjantów o podejście do radiowozów, a kapelana miejskiej policji księdza Jerzego Daneckiego i zgromadzonych na sali duchownych zapraszam do poświęcenia pojazdów służbowych.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Prośmy Pana Boga o błogosławieństwo dla tych pojazdów, dla tych wszystkich, którzy będą się nimi posługiwać. Panie Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc doskonalenia świata według zamysłów Twojej woli. Spraw, aby te samochody, dzieło Twojej pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu, służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku. Za wstawiennictwem świętego Krzysztofa, patrona kierowców, ustrzeż, Panie, tych wszystkich, którzy będą korzystać z tych pojazdów, od wszelkich nieszczęść duszy i ciała, aby bezpiecznie mogli realizować wyznaczone zadania. Niech te pojazdy będą pobłogosławione dla Twojej chwały i pożytku ludzkiego w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Mam wręczać?
Tak jest.
Bardzo ładnie. To zaraz wstawimy. A tutaj jeszcze przekazać kolegom, którzy dojadą te samochody, to tutaj schowamy od razu. No i można te syreny na ostro, niech pochodzą.
Mam zaszczyt zakończyć uroczystości przekazania i poświęcenia radiowozów oraz sprzętu policyjnego, a jednocześnie rozpocząć spotkanie wigilijne. Bardzo proszę o modlitwę kapelana Mińskiej Policji księdza Jerzego Gałązkiego.
Moi drodzy, decyzją Ojca Świętego Benedykta szesnastego od października przeżywamy rok wiary. W szczególny sposób wszyscy, jako ludzie wierzący, staramy się zatrzymać w refleksji nad tym, co to znaczy wierzyć. Nie tylko wierzyć w Boga, w Jego istnienie, bo to jeszcze wiarą nie jest, ale wierzyć Bogu. Z tej wiary w Boga wyrasta nasza siła, nasza tożsamość. Życzę, aby zgłębianie tajemnicy wcielenia Syna Bożego stało się dla nas wszystkich taką inspiracją do tego, żebyśmy ten trud codziennego życia, służby, którą Państwo pełnicie, potrafili podejmować w tym duchu zawierzenia Bogu, tego, co dla nas ludzi czasami staje się niemożliwe. Życzę, żeby to Boże błogosławieństwo towarzyszyło Wam wszystkim, Waszym bliskim, w tym, co każdy dzień przynosi. Niech ten zbliżający się dwa tysiące trzynasty rok będzie rokiem obfitującym w Boże błogosławieństwo dla Was i Waszych bliskich. Szczęść Boże. Taką formą tej naszej łączności świątecznej są szopki, które każdy może sobie później zabrać. To taki zewnętrzny symbol tej podkreślenia tej naszej rodziny, którą stanowimy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być, bo wtedy łatwiej żyć.
Co słychać T V.